Boy, you should have known by now. Easy does it.
Siemaneczko ludziska, wbiłem właśnie do sesji i teraz zaprezentuję wam nową aktualizację, którą Rockstar właśnie dodał, GUNRUNNING. Teraz miałem problem z internetem, dlatego wszystkich wywaliło z sesji jakby co, ale w sumie to plusy. E, dobra, więc ja to wszystko będę robić na żywca, ja totalnie nie wiem, co tu Rockstar dodał. Nazbierałem sobie trochę hajsu na koncie, no i pokupujemy sobie to, na co mnie stać, a to, na co mnie nie stać, sobie możecie popatrzeć, jak to wygląda. Więc dobra, zaczynajmy, więc zauważyłem tutaj Maze Bank. Tu pisze N E W, więc wchodzimy w to. No i właśnie, i tu jest do wyboru bunkier. Możemy sobie kupić bunkier, co to jest? To są, aha, te siedziby klubu, a tu są bunkry, co nie? Tak, tu są bunkry. To zobaczymy, który jest najdroższy, bo ja mam akurat czterdzieści milionów, to sobie kupimy taki fajny, drogi jakiś. Ten mi się podoba tutaj w tej lokalizacji, bo tu jest Fort Zancudo.
Jeszcze jak jestem w drodze, to taka ciekawostka, że można to centrum operacyjne odczepić i jechać sobie dalej. I całkiem szybka ta ciężarówka bez tego centrum operacyjnego. Całkiem nieźle ciśnie, więc za chwilę będę. Dobra, jestem ponownie i jesteśmy już w naszym garażu, gdzie przetrzymujemy te wszystkie pojazdy specjalne. Gdzie my tu mamy? Tu mamy jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. I tylko pięć było tych pojazdów. Jeszcze sobie tak dla pewności sprawdzę. jeden, dwa, trzy, cztery, aha. Przyczepa przeciwlotnicza. Może ona się nie zapisuje w garażu. Nie wiem. Nie wiem, obczaję to później, ale ulepszymy sobie może na razie te wozy i zobaczymy, jak one się spisują. Jeżeli da się je ulepszyć, ale chyba się da, bo tam było przecież na tym trailerze. Aby zmodyfikować ten pojazd, potrzebujesz mobilnego centrum operacyjnego z warsztatu pojazdu zbrojeniowego. Aha. Ja sobie kupiłem ten warsztat, czy nie? Chyba nie. Trochę słabo. O, zobaczymy, jak to nawala. O, to jest to. Kurde. Patrzcie, nie. Trochę za wysoko to celuje, jak się jeździ. Idzie to jakoś obniżyć, czy nie? Nie, nie idzie chyba. Ale fajnie to ogólnie. Patrzcie. Jeb, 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 jeb. Całkiem spoko. Dobra, pojedziemy sobie do tego. O, szybka ta tampa. Chyba jest szybsza niż ta normalna, tak mi się wydaje. I mniej się ślizga. Epicki ten wóz. Dobra, i teraz zobaczymy, czy idzie tu wjechać. O, da się. Całkiem spoko. No i teraz co? Chwila, muszę sobie sprawdzić, czy ja kupiłem warsztat pojazdów. Nie kupiłem go. Dobra, to kupimy go sobie. Na szybko. I co, będzie się dało tu wjechać, czy nie? Ale serio epickie to działko. Dobra, o. I teraz chyba będzie się dało zmodyfikować. Bo wcześniej chyba sobie tego nie wykupiłem, tak mi się wydawało.
O, jest. Pancerz. Dobra, kupimy sobie maksymalny. Tu mamy jakieś płyty. Ten pancerz można blokować zakupienie za pomocą... E... Aha, tam w bunkrze będziemy musieli jeszcze obczaić, o co chodzi. Hamulce sobie nie kupuję, bo po co? Silnik najlepszy. Maska. No maska ta najdroższa, bo najlepsza. Klaksony. Dajmy ciężarówki. Ehm, dalej, co my tu mamy? Będę trochę głośniej gadać, bo ściszyłem trochę ton. Odznaczenia. Eee, wszystko zablokowane. Znaczy duża większość. Ale to i tak coś kupię. Wow, dużo tego jest nawet. Tutaj nic nie będziemy widzieć. Ja sobie to później kiedyś obczaję. Jakie są jeszcze inne te, ale na razie sobie kupimy to. Później to już mamy. To czarne. Tego nie trzeba. Lakierowanie. Całkiem ok wygląda, co nie? Chyba. Ten niebieski był jeszcze spoko. Dobra, to może ten niebieski. Albo ekipy. Nie, dobra, ekipa może. Chociaż za bardzo się świeci. Kurde, mam dylemat. Dobra, to ten. Zielony. Nie, nie mogę. Jezus, jeden wyścig morski. Dobra. Kupimy sobie któryś z tych. To ultra błękit chyba najlepszy był. Tak fajnie wyglądał. Fajnie się rzucał w oczy. Gdzie on jest? O, ultra błękit. Chociaż... Dobra, kupimy. Dodatkowy. Klasyczny. A, to jest już kolor minigana. Dobra, zostawmy czarny może. Emblemat ekipy. Możemy walnąć. Sprzedać za ile idzie? No całkiem dużo. Nie, tego nie będę obniżać. Tutaj ulepszę tylko dla tych lepszych osiągów. Szyby te. Koła.
Sobie kupimy te. Kolor czarny. Projekty. Atomic. Sobie walniemy ten napisik. Za pięć koła. To, to. Chociaż nie. Tym z opon niebieski damy. I broń. O! Tą broń może ten za pomocą badań w bunkrze, uwaga. Moździerz, yeah. Kurde, szkoda, że to wszystko trzeba odblokować. Dobra, opuścimy teraz to centrum. Dobra, wypieprzaj. Ale nie no, całkiem spoko ta aktualizacja. Jestem sam na sesji, to bardzo fajnie. Ile mi zostało jeszcze hajsu? Chyba dwadzieścia milionów, ale nie wiem, czy dobrze widzę. Bo mi ten, e, nagrywanie przeszkadza. Kurde, ale teraz się ten pojazd strasznie ślizga. Ale serio epicko to napieprza. Fajnie by było, gdyby jeszcze ten pojazd można było używać w misjach jakichś. Ale wydaje mi się, że to będzie tak jak z tymi pojazdami specjalnymi. Że po prostu będzie to zablokowane. Dobra. Pójdziemy na trzeci. Do trzeciego garażu. I weźmiemy sobie może jeszcze motocykl. Na tym odcinku przetestujemy, a później po prostu ja będę ostro napieprzać w G T A i spróbuję odblokować wszystkie te rzeczy, które idzie tam zrobić. To będzie jeszcze na pewno fajne. Tylko tu pewnie będzie trzeba mieć drugą osobę do strzelania z tego działka. Tu będzie pewnie jak w Tlad. To będzie fajne. Na pewno. Tylko tu się będzie znowu trzeba było chyba przesiadać albo mieć drugą osobę do strzelania. A tu mamy motocykl. I ten motocykl sobie teraz przetestujemy. O. Nie, to będzie takie epickie. Wow, fajnie. Nie, przyspiesza trochę wolniej yy, niż ten Rocket Voltic. Ale zobaczymy, czy to w ogóle umie latać. Dobra, naładowało się już nitro. Teraz sprawdzimy, czy to umie latać. I... Je, to lata! Jezu, jak to jest epickie! Patrzcie. To się unosi.
Tylko trzeba ogarniać, tak mi się wydaje, jak tym latać. Bo to trzeba... Ej, to ogólnie tak lata. Myślałem, że to trzeba wyskoczyć z czegoś. To wystarczy tak zrobić, do góry. I to lata. I Jezu, jakie to jest super. To jest chyba najlepsza aktualizacja, naprawdę. Jeszcze raz. Uuu. A co jak się schowa te skrzydła? A, to będzie spadać po prostu. Patrzcie. Nie no, epickie. Dobra, wrócimy się kawałek. A dobra, to może pojedziemy do bunkra tak mega szybko. Tym pojazdem. A, muszę się zawracać. Albo dobra, ja sobie pojadę i wrócę, albo no... Pojadę sobie tam i wrócę. Jak po prostu już tam będę na miejscu. Dobra, nara. Ej, tak jakby co, można tym jeszcze strzelać i wcześniej się o tym nie kapłem. Ale nie no, serio, to będzie tak mega przydatny pojazd, patrzcie. Wyskoczyłem sobie z tamtej góry i patrzcie, jak daleko lecę. Nie no, serio. Szkoda, że to nitro się jeszcze tak trochę szybciej nie ładuje i nie można używać go na przykład teraz. Ale naprawdę, chyba najlepsza aktualizacja i jeden z najlepszych pojazdów. Dobra, wracam jak dojadę do tego bunkra. Dobra, już jestem prawie że na miejscu, ale serio, ten pojazd jest tak epicki. Ja się chyba teraz będę tylko nim poruszać. Patrzcie, yeah. O kurde, trochę za szybko. Dobra. Jesteś... O kurde, walnąłem w mikrofon przypadkiem. E, jesteśmy już przy naszym bunkrze. Oczywiście fajna animacja. No i teraz będzie na pewno jakaś filmik, no tak.
Be, uh, <laughs> well, I know who you are. And anyway, I'm me, and you're you, and that's that. Funny. We're selling this silly old place. Not that it's ever been used for anything inappropriate. Uh, of course it wasn't. Just routine business that needs a bunker. You know how it is, don't you? Anyway, uh, we're just moving to somewhere else, uh, equally routine. You know, hey, hey, hurry the fuck up! We have to leave! Come on, destroy anything you can't carry.
Oh, anyway, if I were you, I'd make it a nice boutique hotel or some such. It'd be great as that. Uh, microbrewery, record decks, hog roast. Perfect, yeah. Excuse me. Hello? Yes, yes, we're almost done. No. No, we've destroyed everything, more or less. Up, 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 up. What are you talking about? Do it, but don't do it. What are you, a fucking fortune cookie? I will call you back. So, listen, I've, uh, how would you like to make some money? Good money, you know? There's no money in hog roast, but there is in this work.
O, to jest hydry.
Stop destroying things! Some of you are staying.
Ten ładunek.
Go for a little ride, shall we? It's really lovely to meet you. As you can see, we got ample room for parking. Here's a space for a mobile operations center if you want to buy one on Warstock. Got it? Anyway, we're on a strict schedule. And this is your shooting range for target practice, team bonding. I can't hear myself think. Hey! Hey! Hey, leave the range up when you're done. They're keeping the equipment. You get the point. Ah, missed our exit. Just give me a sec. Should have just reversed. Not gonna miss these corridors. Okay, here we go. Here we are, the heart of the place. Research and manufacturing. You wanna make real money? Dirty little secret for you. It's in arms. Log into the network, request a resupply, and bring the hardware back here. Eggheads will take it apart. Cook up new, exciting ways of terminating people. Or just get them to copy existing designs. Then you sell your weaponry to state-sanctioned actors on the global stage, make a tidy profit, and do the country proud. I got medals for this, I promise you. Come look at this. Hustle, people! We need this out of here five minutes ago. You run a good operation, you fill the whole place up. Enough arms to effect regime change in two-thirds of the world's democracies, according to the stats. How does that sound? Fantastic is how it sounds.
Ugh, Jesus. Gotta get out of here. We're bombing someone tomorrow. I mean, I don't know what I mean. Doesn't matter. It's been wonderful. Remember, we never met. You never saw me. I don't know you, and anything you think I said, I didn't say, and you were delusional. Remember that. I'll be in touch. You're a hero.
Dobra, więc mamy bunkier. Myślałem, że ten gościu nam będzie...
It's L J T.
O, chwila.
Just spoke to the last.
Dobra, wypieprzać. A, on chyba coś ważnego mówi, chociaż nie. Nie wiem. Jestem ciekawy, czy można tutaj, co tu wejść na ten? Aby rozkryć wytwórnię. Można tym jeździć? O, można, ale fajnie. E, dobra, wejdziemy sobie na tą stronę jeszcze szybko. Jaka to była strona jeszcze? Może dostaliśmy jakiegoś e-maila albo coś. Nie, tu nic nie mamy. Tu też nic nie mamy. Tu też nic nie mamy. A tam pisało wejdź na jakąś stronę. Już nie pamiętam jaką. A, może tu jest taki komputerek, na który trzeba wejść. Dobra, o, tu mamy koktajle. O, koktajle Mołotowa. To jest bardzo przydatne. A tu co? Ukończ. Na strzelnicy. Aha, na strzelnicy trzeba wyzwania, żeby odblokować te bronie. Całkiem spoko. Dobra, jedziemy dalej. Tu mamy chyba strzelnicę, albo i nie. Tu chyba też będziemy mieli jakieś bronie. Nie, co my tu mamy? A tu mamy takie przejście. Tu mamy takie coś. Tu chyba będzie ta cała produkcja się odbywać. Jak to już zakupimy, tu mamy strzelnicę. Tam mamy jakiś safe, albo nie wiem co to jest. <laughs> Nie wiem po co wsiadłem do tego wózka. Nie wiem, nie da się tu wejść. Dobra, pojedziemy sobie dalej. A dobra. Rzeczywiście idzie się pomylić przy tych korytarzach. Tu mamy to. Co mamy tutaj? Tutaj nie byliśmy. A, nie można tutaj skakać, to minus. Mamy tu coś ciekawego, czy nie? Tu mamy to pomieszczenie, z którego zaczynaliśmy. Tu będzie stać ten nasz wóz. To centrum operacyjne. A tu można tą przyczepę przeciwlotniczą doczepić. Tu mamy te wózki.
Kurde, rzeczywiście gubię się tutaj. Tam już chyba dalej nic nie było, chociaż nie wiem. Tutaj. A tutaj nic nie ma. Teraz sobie pójdziemy tutaj. Cały czas tutaj mówię, tutaj, tu, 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 kurde, ale strasznie się łatwo tutaj pogubić. Tutaj znowu powiedziałem. No i idzie, o jest tak, jest komputerek, o i tu będzie chyba, tak, tak myślałem. Tu mamy te mieszkanko nasze. Co tutaj, tu, tutaj mamy? <laughs> Jakieś bronie. A. Tu jest na, na te bronie schowek. I tu można... Aha, jeszcze jako prezes się trzeba zarejestrować. Dobra, teraz może, mogę usiąść. Dobra, wchodzę.
Welcome to Disruption Logistics, your number one armament redistribution resource, and surprisingly usable for a state-funded web commission. You've got everything you need here to track your resource, staff, and performance levels in your facility.
Dobra, widzę, że tu będzie się trzeba było przygotować, czyli tych wszystkich ludzi sprowadzić, takie ten, więc to już jest misja, więc po prostu tego nie będę robić, zakończę ten strasznie długi odcinek.
You want to get moving, though, you'll need to start with some setup work.
Więc dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się podobało i że będziecie po prostu wiedzieć, czy opłaca się kupić te wszystkie rzeczy, które ja teraz kupiłem. No i, no i, no i zostawcie oczywiście lajka, patrzcie, ile hajsu wydałem. No i napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba ta aktualizacja i czy opłaca się to kupić wszystko i poulepszać. Dobra, więc dzięki za obejrzenie tego odcinka, lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli wam się podobało. Zobaczcie inne moje filmy, jak zrobić szybko hajs w Grand Theft Auto Online oraz inne, więc dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.